Dzień dobry Państwu. W ten rześki kwietniowy poranek, sobota, piętnastego kwietnia, wybrałem się w najbliższe okolice Krakowa, w najbliższe okolice mojego miejsca zamieszkania. Ja nazywam się Władysław Tokarczyk i reprezentuję firmę Syngenta, a goszczę dzisiaj u pana Adama Brosia z firmy familijnej, rodzinnej, znanej pod Krakowem, w firmie Broś and Broś.
Rodzinne.
Dziś znajdujemy się a, przy siedzibie firmy, ponieważ tu chcielibyśmy zainaugurować w tym roku projekt Onion Leader, projekt, który kojarzy wielu producentów w Polsce cebuli, który również śledzą nie tylko producenci cebuli, ale producenci warzyw na portalu Warzywa Polowe. Firma Syngenta od około dziesięciu lat prowadzi projekt Onion Leader, który ma skupiać producentów cebulowych. Ale panie Adamie, e, rok,
Trudny. Początek trudny.
początek trudny. Dlaczego?
Oj, u nas ziemie bardzo ciężkie. Taka, o, bardzo dobre ziemie na trochę suchsze lata. Teraz na nagromadzenie opadów nie ma okienka pogodowego, nie ma idealnej struktury, ale siejemy, próbujemy.
To jest to. No, pewnie musi być podjęta po prostu decyzja, e, biorąc pod uwagę te parametry, które powinno spełniać, a więc czas dla uprawy cebuli, to dwudziestego piątego marzec, piętnastego kwiecień, te rekomendowane terminy. One oczywiście mogą się jeszcze przesuwać, ale dziś mamy już piętnastego kwiecień, a wy zaczęliście wczoraj.
<laughs> Dokładnie. Zaczęliśmy siewy, dokładnie.
Ale chcę pana tutaj poinformować, a pewnie pan też wie, że jest prawdziwa eksplozja siewu cebuli w Polsce właśnie w tym terminie, ponieważ u was szczególnie ciężka gleba i dużo wilgoci i tak naprawdę okienko by się przydało pogodowe i ono jest maleńkie, maleńkie, takie na granicy możliwości siewu.
Ale trzeba siać. Natomiast w Polsce jest sytuacja w różnych regionach różna, ale zdecydowanie lepsza. Natomiast te siewy są rzeczywiście w tym roku cebuli opóźnione, więc jest to tak nadzieja, że konkurujecie mniej więcej, czyli pracujecie na tym rynku na podobnych zasadach jak w całej Polsce. W tym roku oczywiście korzystacie z oferty e, odmianowej firmy Syngenta. Jakie odmiany Pan się zdecydował zasiać?
Vision, Medalion oraz czerwoną Darko.
Są to doskonałe odmiany właśnie do obsługi tego rynku, który, który pana, pan reprezentuje, rynek obsługi no, świeżorynkowy. Będziecie mogli również te odmiany podawać z bardzo długiego przechowywania, również Darko, które się doskonale przechowuje, choć jest to Hiszpan. Trzy pierwsze są oczywiście Rinsburgerami, znanymi od lat i sianymi w zasadzie w całej Europie. Czwartą jest odmiana czerwona w typie hiszpańskim, hiszpańsko-włoskim, o nieco silniejszym wigorze rośliny, ale dająca jak na cebulę czerwoną bardzo, bardzo wysokie plony. Proszę powiedzieć, przygotowaliście pole tutaj bezpośrednio pod siew. Zdaje się, tam stoi czy jeździ brona aktywna, ponieważ tak naprawdę kompaktor nie był możliwy do zastosowania.
Nie, nic innego nie jesteśmy w stanie użyć. Są takie warunki, że wszystko, co ma wały, zostanie zaklejone.
Dokładnie, a więc proszę spojrzeć, proszę Państwa, na te warunki, w których przychodzi firmie rodzinnej Broś and Broś gospodarzyć, czyli tutaj w warunkach trudnych, w warunkach okienka nie ma możliwości zastosowania wszystkich, jakie sobie sobie człowiek.
<laughs> Dlatego trzeba mieć bardzo szerokie spektrum tych maszyn, prawda? Że jednak czym się da, tym robimy.
Oczywiście, teraz, czyli tym robią, czym się akurat w tym momencie da. Siew postępuje dość sprawnie, zdaje się. Wczoraj zaczęliście i pewnie tam około siedmiu do dziesięciu hektarów pękło, choć to już w godzinach prawie południowych zaczęliście.
No, około ośmiu wczoraj, bo też taki deszczyk nas delikatny zgonił, jak to właśnie tej wiosny bywa.
Tak.
No i od rana ruszyliśmy z powrotem.
Mam nadzieję, Panie Adamie, że będziemy gościć na tym polu. Będziemy w tym roku zaglądać, jakie są postępy w produkcji cebuli w Waszym gospodarstwie. Nawóz poszedł P K dwadzieścia trzydzieści
P K dwadzieścia trzydzieści, saletrzak jeszcze wcześniej, wcześniej sól potasowa
i wszystko to było na podstawie oczywiście dogłębnych analiz. P H jest tu takie, powiedzmy, stricte obojętne, nawet lekko zasadowe, gdzieś w granicach gdzieś pod siedem, siedem jeden, więc na pewno Trochę wyzwań, jeśli chodzi o nawożenie mikroelementami, a jeśli chodzi o te główne składniki pokarmowe, podane zostały one w nawozie, oczywiście sól potasowa zdecydowanie wcześniej, bo są to obszary, więc tutaj stosujemy to i następnie P K dwadzieścia trzydzieści i następnie saletrzak bezpośrednio już praktycznie przed siewem i tutaj został zastosowany w dawkach optymalnych, nawiązujących oczywiście do przeprowadzonych na wszystkich kawałkach, które obsiewacie, z analiz glebowych.
pod siedem, siedem. Przed siewem. Analiz glebowych.
Te analizy były bardzo skrupulatnie wykonane, potwierdzam, po konsultacjach wspólnych zdecydowaliśmy o wysokościach stosowanych dawek, rodzajach nawozów i to oczywiście proszę się. Siejecie w granicach dwóch centymetrów, zresztą jest tu oczywiście gleba zwięzła, więc nie uciekamy w dół absolutnie na glebach zwięzłych, cięższych, ponieważ w przypadku zagęszczenia spowodowanego warunkami atmosferycznymi, czyli deszczem, no mogłoby to się spotkać z większymi trudnościami z pokonaniem tej warstwy, ale dwa centymetry jest utrzymane po to, aby móc zastosować również wszystkie, tak, tak, i wszystkie, wszystkie herbicydy, które pójdą następnie na tą ziemię, na tą uprawę.
Herbicyd doglebowy.
Posiewnie zastosowany zostanie oczywiście zestaw dwóch, trzech herbicydów, również z firmy Syngenta, a następnie będziemy się zastanawiać, co pogoda pokaże w tym regionie. Serdecznie dziękuję Adamie, panie Adamie za to miłe przyjęcie, a my jeszcze przed kamerą porozmawiamy o dalszych krokach, jakie tu będą czynione. Dziękuję serdecznie.